Szczęsny zostaje numerem jeden, Ter Stegen wraca, ale Flick stawia na Polaka w kluczowych meczach. Wojciech Szczęsny pozostanie pierwszym bramkarzem F C Barcelony w finale Pucharu Króla z Realem Madryt dwudziestego szóstego kwietnia i półfinale Ligi Mistrzów z Interem Mediolan trzydziestego kwietnia i szóstego maja, mimo powrotu Marca Andre ter Stegena do treningów donosi Juan Jimenez z A S. Polak, sprowadzony po kontuzji Niemca, stał się filarem w walce o tryplet, ale Ter Stegen może dostać szansę w lidze z Valladolid trzeciego maja. Czy Szczęsny, z trzynastu czystymi kontami, poprowadzi Barcę do trofeów, mimo błędów i presji? Oto kulisy decyzji i napięć w Katalonii. F C Barcelona, lider La Ligi z siedemdziesięcioma sześcioma punktami po wygranej jeden przecinek zero z Mallorcą, walczy o tryplet finał Pucharu Króla z Realem i półfinał L M z Interem Mediolan. Zalewski, Zieliński to kluczowe wyzwania. Kontuzja Roberta Lewandowskiego, mięsień półścięgnisty, dwa i trzy dziesiąte tygodnie pauzy, Alejandro Bolt trzy tygodnie i Marca Casado sezon zagrożony oraz oskarżenia o rasizm wobec Ilaixa Moriby z Celti, śledztwo La Ligi, komplikują sytuację. Wojciech Szczęsny, sprowadzony w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego po zerwaniu więzadła przez Ter Stegena wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, stał się ostoją trzynastu czystych kont w dwudziestu czterech meczach, w tym z Mallorcą. Sport siedemdziesiątych, solidny. Początkowe błędy, na przykład karny z B V B, sport kropka es szóstego października gol z Celtą, gol kropka com cztery dziesiąte, ustąpiły klasy Mundo Deportivo chwali, Szczęsny to filar trypletu. Deco dla Daźń, Wojtek zostaje na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, kibice na portalu X, Tekto Mur. Powrót Ter Stegena, kapitana z dziesięcioletnim stażem, do treningów z drużyną wzbudził debatę, Kicker ostrzega o konflikcie, a wywiady Niemca, Bild o ultimatum dla Bravo w dwa tysiące szesnastym roku podgrzewają atmosferę. Juan Jimenez z A S ujawnia, Flick stawia na Szczęsnego w finale Pucharu Króla i półfinale L M, a Ter Stegen, choć pojedzie do Sewilli, będzie co najwyżej zmiennikiem. Wątpliwości dotyczą jego roli na ławce, czy tylko wspiera drużynę, pisze Jimenez. Zaskakująco, Niemiec może zagrać w lidze z Valladolid, mimo że czterypunktowa przewaga nad Realem wymaga stabilności, A S nazywa to ryzykiem. Finał L M, trzydziestego pierwszego maja, Allianz Arena, jeśli Barca awansuje, to wielki dylemat dla Flicka. Szczęsny, z dwunastoma krajowymi trofeami Arsenal, Juventus, Barca, marzy o pierwszym triumfie w Europie jako czwarty Polak po Młynarczyku, Dudku i Kuszczaku, i pierwszy, który dokonałby tego po emeryturze.
Lewandowski, z czterdziestu golami dwadzieścia pięć w La Lidze, jedenaście w L M, opuści finał Pucharu Króla i pierwszy mecz z Interem. Sport szacuje powrót na rewanż sześć maja. W Celcie dziewięćdziesiąt dziewięć goli, nie strzelił setnego. Sport sześć dziesięć, brak precyzji.